Mark Zuckerberg, właściciel, założyciel Facebooka, Instagrama, wielokrotnie mówi o potrzebie zatrzymania zmian klimatu. Czyli musimy żyć skromniej, musi być nas mniej na świecie, musimy mniej mięsa jeść, no i nie jeździć samochodem, tylko na przykład autobusami. Tymczasem ten sam Mark Zuckerberg kupuje sobie właśnie jacht, nawet to nie jest jacht, jakiś statek za 300 milionów dolarów. Powiem tak, fajnie i prosto się poucza innych, ale naprawdę każdą zmianę zaczynajmy od siebie. Ten oto piękny statek zasilany jest tylko czterema silnikami wysokoprężnymi. Wysokoprężnymi. Zadaję pytanie, czemu nie elektrycznymi? W tym samym momencie w wielu miastach na świecie wprowadza się strefy czystego transportu, gdzie nie mogą wjechać zbyt stare auta. Zastanawia mnie, ile emituje dwutlenku węgla produkcja tego. Już nie wspomnę później o użytkowaniu.